Hej, siemano, z tej strony YouFire1 i witam was serdecznie na tym kanale. I dziś, słuchajcie, zagramy sobie w Among Us. I zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. Mam nadzieję, że pierwszy odcinek z tej serii wam się spodoba. Więc zostawcie łapkę w górę pod tym filmem i pamiętajcie o strzeleniu subika z dzwoneczkiem, żeby dostać powiadomienia o najnowszych filmach. Głównie z Minecraft, też z Brawl Stars, z Among Us, bo myślę, że jeśli ta seria się wam spodoba, to będziemy sobie nagrywać odcineczki. Myślę, że zostawcie tak z 10 łapeczek w górę. I lecimy z kolejnym wtedy odcinkiem z Among Us. Jeśli zostawicie 10 łapeczek w górę, to pojawi się kolejny odcinek z Among Us. No i pamiętajcie o zajrzeniu w opis, bo tam znajdziecie linki do moich social mediów, czyli Fire Mediów. Na przykład do Aska, Instagrama, czy możecie zobaczyć to Donate i płacić, jeśli chcecie. No to co, ja nie przedłużając rozpoczynam grę, myślę. No. W ogóle tak szczerze, chcę zrobić z tego serię, z tej gry, a to z tego powodu, słuchajcie, że wiem, że ta gra jest bardzo ostatnio popularna i popularniejsza nawet się stała od Fall Guys, więc naprawdę mega, więc no. Oje, ja cię wkręcę, jestem impostor, kurde. Czyli czekajcie, jestem zły czy dobry, bo ja teraz nie czaję właśnie. Bo ja teraz nie wiem, czy jestem zły czy dobry, słuchajcie, o co tutaj... Kurde, czemu każdy na czerwono jakby się świecił, jak obok mnie przebiega? Znaczy, aha, bo każdy chyba każdego może zabić, nie wiem. Znaczy, trochę słyszałem o tej grze, powiem wam szczerze, więc wiem mniej więcej, na czym ona polega. Więc trochę słyszałem o tej grze, nie oszukujmy się, więc mniej więcej wiem, na czym polega. Ale powiem wam szczerze, że ciekawie. Aha, ja mogę się tutaj, słuchajcie, ukryć, lol. <laughs> Ej, dobra. Aha, no tak, i tutaj gdzieś jest morderca. Znaczy ten, no, znaczy nie wiem, czy morderca, ale chyba o ile pamiętam, to jakoś tak wygląda właśnie, że ktoś tutaj ten ginie i w ogóle jakby... O nie, ej. Dobra, on jest. Dobra, chyba on był mordercą, spoko. Tu są Polacy, ej, spoko, całkiem git. Went, lol. Okej, dobra. Mhm. No to lecimy dalej. Aha, no spoko, czyli ja, słuchajcie, odleciałem gdzieś daleko z Sehen. Dobra, <laughs> trochę lipa.
Dobra, gramy dalej, myślę. Dobra, to lecimy jeszcze raz. Kolejną rundę, tym razem na innym serweriku. Publicznym, więc git, dobra. Czekajcie, może zmienię w sumie wygląd swojej postaci. A ja bym chciał w sumie być czarny, nie, szczerze. Więc i chciałbym mieć jakąś czapeczkę. O tak, tak mogę wyglądać ewidentnie. Dobra, ja tak, słuchajcie, mogę sobie wyglądać. Tak to będzie całkiem git, myślę. Dobra. Dobra, słuchajcie, widzę, że już rozpoczyna się rundka, więc mam nadzieję, że będzie ciekawie. Zaraz to zobaczymy, dobra, lecimy, myślę. I tym razem nie mogę się dać złapać tak za bardzo, bo to, że tak w sobie jakby od razu chyba padłem, ale nie jestem do końca pewien. Dobra, ja lecę gdzieś, gdzie tutaj, gdzie, co ja mogę tutaj zrobić? A to ja mogę tędy się wydostać, to nie, to za bardzo mi to raczej nie pomoże. Chyba już jest start, słuchajcie, nawet, więc trochę lipa. Kurde, bo ta dwójka chyba raczej nie jest, słuchajcie, tymi, jakby, ta dwójka raczej nie jest jakby tymi, którzy tutaj będą niszczyć wszystko. Co? Autogate! Ej, naprawdę? Naprawdę, kurde, ta osoba miała... Ja pierdzielę, poważnie. Ta osoba miała, słuchajcie, tego spluwkę i to naprawdę... Kurde, lol, powiem szczerze, naprawdę lol. Dobra, słuchajcie, myślę, że musimy już powoli zakończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Dobra, słuchajcie, myślę, że powoli możemy już kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Jeśli tak, to oczywiście pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę pod filmem. Pamiętajcie też o zostawieniu subika z dzwoneczkiem, żeby dostać powiadomienia o najnowszych filmach z Among Us, Minecrafta i nie tylko. Pamiętajcie o zajrzeniu w opis. No i co, ja się już z wami żegnam. Siemano, cześć, pa. Widzimy